Dobry wieczór, witam Państwa. Magdalena Sitek przed mikrofonem. Już za chwilę rozmowa z naszym gościem. Będzie nim dr Sylwester Bębas, terapeuta, a porozmawiamy o fobii społecznej. Dokładnie to będzie mowa o zaburzeniach lęku społecznego. W jakim stopniu mogą dezorganizować tego rodzaju zaburzenia lękowe nasze codzienne funkcjonowanie? Jak taka osoba się zachowuje i czy wymaga leczenia? Jak układają się relacje osoby z zaburzeniami lęku społecznego z innymi osobami, z pracownikami, współpracownikami albo z rodziną. O tym wszystkim właśnie dzisiaj. Proszę pozostać z nami, już za chwilę zaczynamy. Zaburzenia lęku społecznego to właśnie ten temat będzie dziś przez nas omawiany, a w studiu zapowiadany przeze mnie gość, dr Sylwester Bębas, terapeuta. Witam pana, panie doktorze.
Witam, dobry wieczór.
Zaburzenia lęku społecznego, fobia społeczna. Zacznijmy może od tego, czym tego rodzaju zaburzenia się charakteryzują.
Zaburzenie lęku społecznego to jest zaburzenie nerwicowe. Ono charakteryzuje się takim silnym poziomem lęku i niepokoju i osoby, które cierpią na to zaburzenie, unikają sytuacji, w których mogliby zostać źle odebrani albo źle ocenieni przez innych. To zaburzenie jest dosyć powszechne, bo tutaj badania mówią, że w Polsce no tak mniej więcej około 15% osób doświadcza go w trakcie życia. Tak więc w tym zaburzeniu występuje taka stała obawa, że ktoś może zachować się w sposób albo kompromitujący, albo upokarzający, że będzie na przykład wyglądać źle, że będzie widać u niego zakłopotanie, czyli na przykład, że zacznie się rumienić, albo jest taka obawa, że te osoby boją się, że powiedzą albo zrobią coś, co spowoduje jakieś odrzucenie przez innych, albo na przykład kogoś obrażą.
A proszę powiedzieć, jakie są przyczyny tego rodzaju fobii społecznej?
No tutaj tak jak w przypadku większości problemów psychicznych, tak samo fobii społecznej, jest tak, że te przyczyny są różne. No, można powiedzieć, że tutaj jakąś rolę odgrywają czynniki genetyczne, a więc w pewnym stopniu ta fobia może być dziedziczona, ale myślę, że tutaj istotną rolę odgrywają przyczyny środowiskowe.
takie jak na przykład określony model wychowania, czyli nadopiekuńczość rodziców, jakieś traumatyczne przeżycia z dzieciństwa typu przemoc, typu prześladowanie na przykład ze strony rówieśników, a więc takie traumatyczne przeżycia mogą doprowadzić do pojawienia się tego zaburzenia, ale też istotną rolę odgrywają pewne cechy osobowościowe, które też mogą przyczynić się do tego zaburzenia, zwłaszcza takie lękowe zaburzenia osobowości.
A jakie są objawy fobii społecznej?
Do objawów fobii społecznej możemy zaliczyć taki nadmierny strach, nadmierny lęk, niepokój, który pojawia się u tych osób w różnych sytuacjach społecznych. Czyli na przykład mogą to być rozmowy z innymi ludźmi, może to być nawet wykonywanie określonych czynności w obecności innych osób, czy wystąpienia publiczne, czy na przykład wygłaszanie przemówień. Też takim objawem charakterystycznym jest to, że te osoby boją się, że zostaną negatywnie ocenieni przez otoczenie, że na przykład zostaną skrytykowani, zawstydzeni czy odrzuceni. No i też występują dolegliwości natury somatycznej, czyli na przykład często występuje przyspieszenie akcji serca, kołatanie serca, przyspieszony oddech, duszności, drżenie rąk. Takie osoby często rumienią się, pocą się, mają problemy z wysławianiem się, nudności czy szum w uszach.
Terapeuta dr Sylwester Bębas razem z nami rozmawiamy o fobii społecznej, o takich różnych zaburzeniach lęku społecznego, które to zaburzenia mogą naprawdę bardzo mocno zdezorganizować życie osobie nimi dotkniętej. Już za parę chwil powiemy m.in. o tym, jakie są rodzaje fobii społecznych. Powracamy do rozmowy. Przypominam, dr Sylwester Bębas, terapeuta jest naszym gościem. Panie doktorze, to porozmawiajmy o rodzajach fobii społecznych.
No tutaj można by wymienić dwa rodzaje. Pierwsza to jest fobia nieuogólniona i tutaj lęk dotyczy określonych sytuacji, na przykład wystąpienia publiczne. Natomiast warto pamiętać, że znaczna część ludzi w takiej sytuacji odczuwa stres, natomiast różnica pomiędzy tym fizjologicznym stresem a patologicznym lękiem, który towarzyszy temu zaburzeniu, polega na tym, jak dana osoba sobie z nim radzi. No i drugi rodzaj to jest fobia uogólniona I tutaj lęk pojawia się w związku z samym przebywaniem wśród ludzi, no oczywiście z wyjątkiem niewielkiej grupy zaufanych osób i bez względu na sytuację, w której znalazł się chory.
A czy są takie sytuacje, które najczęściej wywołują lęk u osób, które są właśnie dotknięte fobią społeczną?
No myślę, że takimi sytuacjami są na przykład publiczne wystąpienia, więc sytuacje, kiedy ktoś musi publicznie coś powiedzieć. Takimi sytuacjami też są rozmowy z innymi ludźmi, zwłaszcza z tymi, którzy są nieznajomi, ale czasem jest też tak, że zwykłe takie czynności typu wyjście do restauracji czy zakupy w sklepie, a nawet podpisanie się w obecności innej osoby, no może być dla osób cierpiących na fobię społeczną istotnym problemem. Tutaj warto pamiętać o tym, że te lęki i towarzyszące im zachowania unikowe u osób, które cierpią na fobię społeczną, no znacząco utrudniają im codzienne funkcjonowanie.
A propos funkcjonowania, jak zachowują się najczęściej te osoby, które cierpią na zaburzenia lęku społecznego?
No tutaj, gdy osoba z fobią społeczną nie może uniknąć sytuacji, która wywołuje lęk, bo często starają się uniknąć tych sytuacji. Jeżeli jest to niemożliwe, to wtedy takie osoby zwykle uciekają się do różnych zachowań zabezpieczających, czyli zachowań, które mają na celu zmniejszyć ryzyko tych negatywnych skutków społecznych i takimi działaniami zabezpieczającymi no może być na przykład unikanie kontaktu wzrokowego podczas rozmowy. Takie osoby często ćwiczą w myślach wypowiedzi przed odezwaniem się. Jeżeli już się odzywają, to starają się mówić krótkimi zdaniami, nie mówią o sobie albo bardzo mało mówią o sobie. Natomiast w sytuacjach społecznych przyjmują takie role, które no w jakiś sposób minimalizują konieczność kontaktów z innymi, czyli na przykład robią zdjęcia, przygotowują i rozstawiają sprzęt, pomagają w przygotowaniu jedzenia, jeżeli jest to jakaś uroczystość. Jak już muszą wejść w interakcję z kimś, no to wtedy często zadają rozmówcy wiele pytań po to, żeby odwrócić uwagę od swojej osoby. No też jeżeli zajmują jakieś miejsce w sali, no to zajmują takie, żeby ich nie było widać gdzieś z tyłu sali, ale też no, pojawiają się też takie sytuacje, że te osoby Na przykład kobiety nie robią makijaży, nie zakładają jakichś wyróżniających się ubrań po to, żeby nie przyciągać uwagi innych osób. No i też unikają różnych aktywności, czyli na przykład unikają wysiłku fizycznego po to, żeby no nie pojawiły się objawy, które są podobne do lęku. Czyli na przykład uczucie gorąca, jakieś pobudzenie, też unikają substancji różnych, czyli na przykład kawy z tego samego powodu, czy nie ubierają się ciepło, żeby to nie wywołało tych objawów podobnych do lęku.
Mówiąc krótko, takie osoby chcą być po prostu przezroczyste, żeby nikt ich nie zauważył i nie zaczepiał. A jak wygląda codzienne życie osób z fobią społeczną? O tym powiemy Państwu już za chwilę. Doktor Sylwester Bębas, terapeuta razem z nami. Panie doktorze, fobia społeczna, która objawia się różnego rodzaju lękami przed kontaktami z innymi osobami, to takie dosyć poważne zaburzenie, które naprawdę dotkliwie może dać się we znaki osobom takimi zaburzeniami dotkniętym. To spróbujmy pokazać naszym słuchaczom, jak będzie wyglądało codzienne funkcjonowanie osób właśnie z fobią społeczną.
Zaburzenie to jest dosyć uciążliwym zaburzeniem i tak naprawdę wpływa i na życie osobiste, i na życie rodzinne, i też zawodowe osób, które cierpią na to zaburzenie no w różny sposób. Ta fobia zaburza prawidłowy rytm dnia, no dezorganizuje codzienność. Często jest tak, że uniemożliwia wykonywanie pracy. Osobom młodym też dosyć mocno utrudnia uczenie się, no też niekorzystnie wpływa na kontakty społeczne z innymi ludźmi, co oczywiście przyczynia się do tego, że no pogłębia się u tych osób złe samopoczucie. A więc no można powiedzieć, że takie codzienne funkcjonowanie osób z tym zaburzeniem jest trudne i dosyć mocno dla nich obciążające. Tym bardziej, że ten zespół lęku społecznego może współwystępować z innymi zaburzeniami, w tym lękowymi czy depresyjnymi.
A jakie są skutki fobii społecznej?
No skutkiem jest to, że osoby, które cierpią na to zaburzenie, no czasem mogą sięgać po środki, które łagodzą to napięcie nerwowe, no na przykład po różnego rodzaju substancje psychoaktywne typu alkohol czy leki, a więc no taki sposób, w cudzysłowie oczywiście, radzenia sobie z problemami, no pociąga za sobą ryzyko uzależnienia się u tych osób, czy to od substancji, na przykład alkoholu, ale też uzależnienia od czynności, czyli no, tak zwane uzależnienia behawioralne, na przykład od hazardu, od internetu czy od telefonu. No jeżeli chodzi na przykład o dzieci, to dzieci z tym zaburzeniem rzadziej odnoszą sukcesy w szkole. No później jako osoby dorosłe mają często niższe zarobki, gorzej radzą sobie w pracy, mają też wyższe ryzyko zostania bezrobotnymi. No generalnie odczuwają mniejsze zadowolenie z życia, no też z racji tych trudności w kontaktach mają mniejsze grono przyjaciół, mniejsze dochody, no też trudności w spędzaniu wolnego czasu.
Powiedział pan, że takie osoby mogą nawet cierpieć dość często na bezrobocie, ale załóżmy sytuację, że człowiek dotknięty fobią społeczną, tymi lękami społecznymi ma pracę. Jak wyglądają jego relacje ze współpracownikami? Jak zachowuje się taka osoba w pracy?
No te relacje są zazwyczaj trudne, ale też no, osoby, które cierpią z powodu fobii społecznej, czasem w niektórych przypadkach mogą być dobrymi pracownikami, ale potrzebują do tego no, odpowiedniego środowiska, które będzie im sprzyjało. No oczywiście najbardziej komfortowa w takiej sytuacji no, byłaby praca zdalna, możliwa do wykonywania z domu, gdzie ten kontakt z ludźmi byłby ograniczony. No też niektórym osobom, które cierpią na to zaburzenie, towarzyszy taki specyficzny rodzaj fobii, który nazywa się ergofobią. Jest to takie zaburzenie, które powoduje duży stres na samą myśl o pójściu do pracy. A więc ludzie, którzy zmagają się z tą fobią i lękiem przed ludźmi, no bardzo często mają problemy ze znalezieniem pracy, stąd często są osobami bezrobotnymi, ale później jak już tą pracę znajdą, no to też mają problem z tym, żeby tą pracę utrzymać. No oczywiście przyczyniają się do tego cechy takie jak no niechęć do rozmowy z innymi współpracownikami, czy trudności w prowadzeniu działań pod kontrolą przełożonego. Też jest tak, że osoby, które cierpią na tą fobię społeczną, częściej wybierają zawody, w których no, jest ograniczony kontakt z drugim człowiekiem.
Tak funkcjonują osoby dorosłe, chociażby w kontaktach z innymi współpracownikami, a jak funkcjonują dzieci oraz nastolatkowie, którzy są dotknięci fobią społeczną, o tym powiemy za parę chwil. Zgodnie z umową powracamy do rozmowy. Przypomnę, dziś temat naszego spotkania to lęki społeczne, fobia społeczna. Jak mogą z taką fobią funkcjonować najmłodsi, czyli nastolatkowie, a także dzieci. O tym właśnie już Teraz, panie doktorze, doktor Sylwester Bębas razem z nami mamy takiego nastolatka albo kilkuletnie dziecko cierpiące na fobię społeczną. Jak będzie się zachowywać?
No tutaj niestety, ale często jest tak, że ta fobia społeczna ujawnia się już we wczesnych latach życia, na przykład u dzieci w wieku szkolnym. I tutaj takie dziecko z dużym poziomem lęku zazwyczaj nie nawiązuje prawidłowych kontaktów z rówieśnikami. Często te dzieci wycofują się z sytuacji społecznych, co ma oczywiście wiele różnych negatywnych skutków. Na przykład z powodu fobii mogą zacząć opuszczać zajęcia, gorzej się uczyć, no tym samym gorzej się rozwijać. Natomiast jeżeli chodzi o nastolatków, no to tutaj u nich to zaburzenie wpływa przede wszystkim na ich życie towarzyskie, na kontakty z rówieśnikami, też utrudnia im nawiązywanie takich bliskich relacji z rówieśnikami. To oczywiście też przekłada się na niską samoocenę, powoduje brak pewności siebie, czasem może nawet doprowadzić do objawów depresyjnych.
A jakie są mity na temat fobii społecznej? O ile w ogóle są.
Tutaj często jest tak, że ta fobia społeczna mylnie jest utożsamiana z nieśmiałością czy z introwertyzmem. Jednak zarówno nieśmiałość, jak i introwertyzm są to cechy osobowościowe, natomiast lęk społeczny jest to zaburzenie, to jest choroba z bardzo dużym nasileniem objawów lękowych. Też czasem błędnie się uważa, że osoby dotknięte lękiem społecznym to ludzie, którzy w ogóle nie wychodzą z domu. Też tak nie jest. No faktycznie niektórzy mogą się izolować i unikać kontaktów z ludźmi, jednak większość z tych osób wychodzi z domu do pracy, na zakupy, no mimo że jest to dla nich dosyć mocno obciążające i też okupione dużym stresem, prowadzi ich to do takiego dużego zmęczenia, wycieńczenia zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Też nieprawdą jest to, że osoby z fobią społeczną są samotnikami i nie są w stanie założyć rodziny. No oczywiście jest to trudne i wymaga takiego dużego zrozumienia i wsparcia ze strony bliskiej osoby, ale jest to możliwe.
A czy są jakieś inne zaburzenia, które współistnieją właśnie z fobią społeczną?
No tutaj najczęściej pojawiającym się schorzeniem, które współistnieje z fobią społeczną, to jest agorafobia, Czyli jest to taki lęk przed przebywaniem w otwartej przestrzeni i on dotyka dosyć dużą grupę osób cierpiących na fobię społeczną. No tutaj, ponieważ to, co mówiłem wcześniej, że spożywanie alkoholu w jakiś sposób zmniejsza doraźnie to odczucie lęku, no to chorzy na fobię społeczną są narażeni na różne uzależnienia, czy to od substancji, czy uzależnienia behawioralne. Też czasem jest tak, że osoby, które cierpią na fobię społeczną, no zapadają na depresję czy na dystymię. Też tutaj czasem pojawiają się jako choroby współistniejące zaburzenia obsesyjno-kompulsywne czy napady paniki.
Doktor Sylwester Bębas, terapeuta, jest dzisiaj razem z nami, a zanim powiemy Państwu do usłyszenia, to jeszcze między innymi powiemy o tym, jakie są metody leczenia fobii społecznej. Doktor Sylwester Bębas, terapeuta razem z nami. Panie doktorze, zanim powiemy o metodach leczenia fobii społecznej, to może jeszcze spróbujmy powiedzieć naszym słuchaczom, jak odróżnić fobię społeczną od nieśmiałości. Pan mówił, że często to może być mylone.
Tak często trudno nam rozróżnić, czy to, co ktoś przeżywa, jest nieśmiałością, która przeminie z wiekiem, czy jest może problemem bardziej złożonym, który warto skonsultować ze specjalistą. Nieśmiałość przejawia się najczęściej takim zakłopotaniem, poczuciem skrępowania w kontaktach z innymi ludźmi. Jednak jej przeżywanie nie ogranicza tak bardzo codziennego funkcjonowania jak fobia społeczna, bo tutaj takie czynności jak wystąpienia publiczne, jak zabieranie głosu na forum, jak nie wiem, wygłoszenie referatu, czy płacenie w kawiarni, czy rozmowy telefoniczne, są nieodłączną częścią naszego życia. Jednak u osób, które cierpią z powodu fobii społecznej, generują wiele obaw, a więc ten przeżywany dyskomfort wpływa na codzienne życie bardziej dotkliwie niż to bywa u osób, które są nieśmiałe.
To w takim razie teraz obiecana już rozmowa na temat metod leczenia fobii społecznej. Czy takowe istnieją?
A tak istnieją, natomiast trzeba powiedzieć, że leczenie fobii społecznej jest dosyć trudne. Polega przede wszystkim na wychodzeniu z takich niekomfortowych czy stresogennych doświadczeń u boku specjalistów. Scenariusz leczenia zazwyczaj opiera się na takim indywidualnie dobranym planie działania przy pomocy określonych narzędzi psychologicznych czy metod terapeutycznych. Takimi istotnymi metodami w procesie leczenia zespołu lęku społecznego jest terapia indywidualna, jest terapia grupowa, różnego rodzaju warsztaty, nawiązywanie kontaktu z innymi ludźmi, ale też terapia w określonym nurcie terapeutycznym, czyli na przykład terapia poznawczo-behawioralna czy terapia psychodynamiczna. No też czasem istotną rolę odgrywa farmakologia, farmakoterapia i psychoedukacja.
Bardzo panu dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Doktor Sylwester Bębas, a już za tydzień opowiemy Państwu o zaburzeniach obsesyjno-kompulsyjnych, tak zwanych nerwicach natręctw. Dziś w rozmowach z terapeutą rozmawialiśmy o zaburzeniach lęku społecznego, czyli o fobii społecznej. Ta, jak Państwo słyszeli, może bardzo być trudna dla osób nią dotkniętych i znacznie wpływać na obniżenie komfortu życia. Jeżeli jeszcze raz mają Państwo ochotę posłuchać naszej audycji, to bardzo proszę wejść na stronę radiokielce.pl, odszukać zakładkę podcasty, rozmowy z terapeutą i posłuchać zaburzeń lękowych. Dziękuję bardzo za dziś. Życzę dobrej, spokojnej nocy. Magdalena Sitek, do usłyszenia.